Witam. Z tej strony Vacus. Czy ja tutaj znowu dostałem jakiegoś bota, który... O, nie zwróciłem uwagi na to, że leciał. Który nie gra, ale może jednak będzie grał. Bo naprawdę to, co się dzieje ostatnimi czasy tutaj z moimi teammate'ami, to jest porażka totalna. Ja rozumiem, że ja już jestem porażką, ale oni są jeszcze większą porażką. Tak? Da się. Oho, okej. No to powinien być gol. No ale to nie jest gol, bo tutaj niestety nie dał rady. Mój kolega. Nie wiem, czy mu przeszkodziłem w tym bardzo. Czy tylko troszkę. Troszeczkę dziwny styl ma, ale widzę, że tutaj coś próbuje, nie trafia. No niestety nie doleciałem. Mój trochę błąd. Poprawimy się, no spokojnie. Nie ma co się bać. Damy radę. <laughs> Mamy 4 minuty, żeby jeszcze to bardziej spierdolić. Znaczy wygrać. Tylko pytanie, jak on będzie grał? No tak będzie grał, rozumiem. <laughs> Super, zajebista gra. Oj, mogłem tego nie dotykać tak ofensywnie. Dobra. On tutaj będzie człowiek fake, to jest. Już widzę. No, jak chuj. Człowiek fake. Każdy fake to u niego trafiony strzał, trafione odbicie piłki i gol. I tak dalej, i tak dalej. Jak zwał, tak zwał. Ja tutaj odbiję, czy on tutaj spróbuje. Dobrze, spróbował jednak. Nie spodziewałem się. Myślałem, że nie spróbuje. Że ucieknie do defensywy. Tutaj ustawiony, czekał nawet. Czyli Lewandowski, urodzony napastnik. Czeka na swoją okazję i wykorzystuje. Tak jest. Myślałem, że już nie jedzie. Okej. Czy ja tutaj będę pierwszy? Będę pierwszy. No, to było troszeczkę złym pomysłem. Ale to może być troszeczkę lepszym. Jakby tutaj był ze mną mój kolega. Bardziej ofensywnie tym razem. No Lewandowski jednak z niego nie do końca jest. Może bardziej taki Krychowiak. Ja bym do niego Krychowiak. To jest dobre określenie. Ewentualnie Harry Maguire. To też jest bardzo dobre określenie. Poszczęściło mu się chyba za pierwszym razem w takim razie. No. Popisał się. Rozumiem, że to diament i tak dalej. Nie jest to aż tak wysoko. Każdy może popełniać dużo błędów. Ale że no aż tak. Oj, troszeczkę źle. Lekko za mocno. Ale tutaj już się udało. Tu już coś wyszło trochę. Szybszy Roberto się spóźnił. Roberto? Roberto Becco. 0-0. Teraz, czy tym razem się spóźni Roberto? No, spóźnił się, ale wyszedł na tym lepiej. Niestety. Nie mogę za bardzo zrozumieć, jaki on ma styl, ten mój teammate. Bardziej defensywny, ofensywny. Raz jest tu, raz tam. On jest wszędzie i nigdzie. Taki trochę też Harry Maguire, trochę Lewandowski. Chuj wie, co to jest naprawdę. Mieszanka wybuchowa. Jak bardzo ci przeszkodzę? Bardzo. Odbijesz to? Mhm. Kurczę pieczone. No miałem taki dobry plan już, no. Dobra, ty to zatrzymałeś. Czy to jakoś pójdzie w dobrą stronę? No. Czemu mój? Czemu mój? Aha. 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 Rozumiem. Gościu, nie w tą stronę. Jak już to robisz, to z jakimś sensem. O. To było blisko. Miał plan, na pewno jakiś. Lepszy czy gorszy, ale miał. No niestety, to jest zły kąt. Zły kąt wyliczyłem. Albo raczej nie wyliczyłem. Może coś z tego? No niestety, we dwóch polecieli. 2-2. Tam się coś biją w ogóle. Co tam się dzieje? Czy ty pojedziesz z tym? Nie pojedziesz z tym. Okej. Aj. Za późno. Za długo czekałem. Dzięki za nitro, mordo. To też sobie w sumie wezmę. Okej. Troszeczkę źle się do tego ustawiłem. Nie wiem, czy bym to obronił. Sądziłem, że tego już nie obroni on, ale dzięki.
Czy to wyjeżdżać, czy nie wyjeżdżać? Wyjadę trochę, żeby nie było, że stoję cały czas w bramce. No może coś z tego będzie. Może. To jest dobre określenie bardzo. Może. Może jest szerokie, głębokie i tak dalej. Nie. Tym tutaj jesteśmy po naszej stronie, lepiej nie ryzykować. Jak bardzo tu mamy przewalone? Mają piłkę po prostu, dobra. Czy on umie coś tutaj polecieć? Kurwa, umie. Miguel! Miguel! Kurwa. Kręć ich, kręć! Pomogę ci! Nie tak chciałem mu pomóc, ale... Okej, nie jest najgorzej. Jest do uratowania. Jak najbardziej jest do uratowania. Niestety mi zabrał nitro. No Miguel, Miguel, Miguel. Dobra. Udało się przeżyć. Jeszcze żyjemy. Miguel nie wie, co zrobić z piłką. Dobra. Obszedł jednego. Kurwa. Aż jestem w szoku. No niestety się nie udało. Zły kąt. Mogłem pod lepszym kątem to zrobić. Miguel, nie masz... Dobra, masz jednak jednego. Miguel bejtuje. Miguel bejtuje, proszę państwa. To jest jednak Lewandowski. Tylko w jakiejś takiej odświeżonej formie. Ja tutaj na baita pójdę, znaczy na bloka pójdę. Czy on tutaj coś strzeli? Miguel. Miguel, czemu nic nie strzelasz? Dobrze strzelił! Dziękuję ci, Miguel. Jednak coś cię będzie. Roberto nie wytrzymał presji. A ja również dziękuję wam, nie tylko Miguelowi. Miguel? Miguel. Miguel. ZG Bicho, okej? Okej. Dziękuję jemu, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trochę patologii. Czy była patologia? Chyba była. No cóż. Nic na to nie poradzę. Niestety nie jestem pro playerem, ale może kiedy... Nie, no żartuję. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie, przedłużam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie może. Jak wam się podoba i chcecie więcej, piszcie. Nara. Bye.